Witam. Niedawno pojawił się pierwszy odcinek Zaplecza od Kacpira, czyli fanowskiej wersji Totalnej Porażki i innych tego typu tworów. Ja ocenię każdego bohatera i spróbuję przewidzieć, kto ma największe szanse, by wygrać. Oczywiście to widzowie oceniają. Zaczniemy od przegranej drużyny, czyli Team Hiena. Zacznę od Ważniaka, bo według komentarzy widzów to on ma odpaść. Mimo że miał niezbyt lubiany charakter, to warto by go na jakiś czas zostawić. Mógłby być świetnym antagonistą serii. Hiena, czyli typowy nieudacznik, mimo błędów, które popełnił, może się poprawić po czasie. Widać, że stara się być miłą osobą, ale mu się nie udaje. Jak widziałem w komentarzach, rzadko kto na niego głosował. Maciej Kamil może na pewno być liderem drużyny, aż współczuję mu za jego drużynę, do którego trafił. Czaka, on głównie medytuje i wygląda strasznie, jakby został, może odkrylibyśmy więcej jego szatańskich mocy. Difficult, trochę mu współczuję, że nikt go nie lubi, a chciałby się z kimś zaprzyjaźnić. Jak zrobi coś szczególnego w swojej drużynie, to może widzowie go oszczędzą. Sample, czyli mój faworyt do odpadnięcia, nic nie zrobił dla drużyny, słuchał głównie muzyki. Chyba nie tylko ja mam takie o nim zdanie, gdyż po Ważniaku jest drugą najczęściej głosowaną postacią do wyrzucenia. Dobra, teraz o drużynie jeden. Jack, niewiele o nim mam do powiedzenia poza tym, że jest wyluzowany. Poczekam z opinią do kolejnych odcinków. Queen, znany z ciekawostek i chęci do piwa. Jeśli ciekawostki to jedyna jego umiejętność, to długo nie zostanie w programie. Piernik, podobnie co przy Jacku, nie mam wiele do powiedzenia o nim. Piłka, ta postać ma potencjał, ale poza paroma żartami, nie wiem, czy widzowie ją polubią. Ja nie widzę w tej postaci nic złego, chyba że popełni jakąś gafę. Słoneczko, jej charakterystyczną cechą jest miłość do Queena. Według mnie wątki miłosne powinny zostać na dłużej, ale to już zależy od widzów. Statua, widzę tutaj lidera drużyny, chociaż jej charakter nie jest za bardzo miły. Ostatnia drużyna, która zdobyła pierwsze miejsce, czyli drużyna W I T. Bomba matematyczna, mimo że nic nie mówi, to widać, że ma dobre serce i chce pomóc drużynie. Tylko nie rozumiem, co złego widzą ludzie w bombie matematycznej, może ktoś mnie oświeci? Eon i Kicia, czemu umieszczam ich razem? Ponieważ to oni są kreowani na głównych bohaterów. Ich głównym celem jest pozbycie się bomby matematycznej. Specjalnie chcą przegrać, by się jej pozbyć. Według mnie któryś z nich powinien odpaść, chyba że w kolejnych odcinkach się poprawią. Safartele, nie widziałem w nim nic złego, i tyle.
Stickman kreuje się na lidera drużyny, plus za syntezator mowy Iwona, który bardzo lubię słuchać. Wood Wizard, widzę, że chce współpracować z drużyną, ale wydaje się zbyt nerwowy jak na taką postać. Nie wiem, czy widzowie ją polubią. Dzięki za oglądanie, podzielcie się swoją opinią w komentarzach i zasubskrybujcie mój kanał i Kacpira. Na razie.